Witam bardzo serdecznie, jest godzina 6:48, widzowie. Zaraz będziemy ich budzić.
Moi drodzy, witam bardzo serdecznie! Jesteśmy na żywo w radiu RMF Max! A przed nami przedpremierowo nasz pierwszy utwór Friendz do jutra.
Biegnij tam, biegnij, biegnij! Ja biorę konfetti!
Zamknięte drzwi mają. Cześć.
Myślałem, że to ciebie odpięło. I ciebie odpięło.
Zapraszam na dół.
Cześć!
Wstałam, zostawcie to!
7 rano! 7 rano!
Ale
Dzień dobry!
Czy spodziewałeś się, że radio obudzi cię swoim własnym numerem na żywo?
Nie wiem, co dalej nie śpię przez przypadek.
Próbuję obudzić Daniela.
Bo w sumie Wery i Justka z nami nie ma, no bo oni nie mieszkają z nami po prostu. Ale no mój braciszek już idzie.
O, siemano, cześć.
Ja przez chwilę szczerze myślałem, że jeszcze śpię. Nie? Ja myślałem, że jeszcze śpię, że mi się to śni po prostu wszystko.
Mi się wydaje, że nasza opinia jest zbędna. Możemy zapytać się Olafa, jak się czuje z tym wszystkim.
Co jest? Ej, no.
Za dosłownie moment na żywo poleci wasz numer w RMF Max. Ja bym bardzo was prosił, żebyście wy ten numer zapowiedzieli. Zapowiadacie swój własny numer na antenie RMF Max. Proszę bardzo.
Ja będę szczery, ja powiem tak. Całym numerem zajmował się ten pan Ostry i to on powinien zapowiedzieć pierwszy raz debiut naszej pierwszej oficjalnej piosenki w radiu.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, Ostry.
Teraz mnie zestresowałeś trochę.
Jedziesz, stary.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam wszystkich widzów radia RMF Max. Chciałbym oficjalnie przedstawić naszą pierwszą piosenkę Friendz do jutra. I tyle, nie wiem, co tam się więcej mówi, kurna, no nie wiem, co się mówi!